Na każdej ulicy i na każdym rogu ludzie sobie życzą szczęścia w nowym roku. Niech ten rok da ludziom spokój, niech ten rok im szczęście da. Zima się skończyła i już mrozu nie ma. Ziemia się zbudziła w cieplutkich promieniach. Niech ten rok da ludziom spokój, niech ten rok im szczęście da. Niech ten rok da ludziom spokój, niech ten rok im szczęście da. Kwitną wszystkie kwiaty, dawno nie ma zimy. Już śpiewają ptaki, my śpiewamy z nimi. Niech ten rok da ludziom spokój, niech ten rok im szczęście da. Kiedy cichnie ziemia po jesiennej burzy, chcemy wtedy śpiewać, wiosno przyjdź na dłużej. Niech ten rok da ludziom spokój, niech ten rok im szczęście da. Niech ten rok da ludziom spokój, niech ten rok im szczęście da.